Przeszłam test.
No i znów to samo.
Ja się nie spodziewałem, że ja mogę zdominować tego ptaka. <laughs> No i fajnie. Dominacja. Fajnie wleciała. Pięknie, pięknie. To mi się podoba. No i ładnie. Jestem zadowolony, że to zrobiłem. No i pięknie. Wersją PC-ową będzie inaczej się grało. No i fajnie. Zajebiście. Dobra, jeszcze tego skurczybyka tylko.
Gotowe. To już ostatnia. A co do warsztatu?
O. Dziękuję. Czy ja mogę przywołać sobie? Czy jednak nie mogę go? Co? Bo jeśli nie, no to trochę w dupie jestem.
W dzieciństwie było to prostsze.
No zapewne tak. Dobra, przeszukaj warsztat. Warsztat?
Warsztat, warsztat. Nie, tu już nic nie ma. To tam dalej trzeba iść, dobra. Spoko. Mało życia, ale guzik z tym. Ty tu coś było. Tu. Okej.
Kimkolwiek jest ten Derwal, <clears throat> narobił sobie wrogów.
No.
I nie bez powodu.
Się zgadzam.
Czas powiadomić Smolny Klif.
Mhm. Wyrzuć. Daleko to mam wrócić? O kurwa, tu. Szybka podróż. Mogę. Tarararara.
Gdyby ktoś się nie pojawił, nadal walczylibyśmy o życie.
Nigdzie nie jest bezpiecznie?
Elo, elo i nie zabij mi się, dobra, bo masz mało HP. Jakieś dwa uderzenia już leżysz. No jak się tam wchodziło? No tędy, dobra. Hello.
Pewnie ucieszy cię, że znalazłam i zniszczyłam jeszcze jedną przynętę.
No właśnie.
Myślę, że to już ostatnia.
Na ogień i ślinę przechodzisz samą siebie.
Dzięki.
Skąd wiesz, że więcej nie będzie?
Nie wiem.
Warsztat, gdzie ją znalazłam, był opuszczony. Wszystko gra.
Dobrze. Moi ludzie chcą splunąć i uścisnąć ci dłoń. Mój brat też by chciał.
Nie dziękuję.
Dziękuję ci w imieniu Smolnego Klifu i rodziny.
Proszę. A tu jest kolejna misja się załączyła. A to jest misja główna. Kuźwa się załączyła. Nie no, na razie wolę sobie tylko popolować, żeby sobie ulepszyć sobie narzędzia i tyle. U ciebie? Nie, tam na dół.
Wino smakuje lepiej, gdy zasłużysz tego
Życie, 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 daj mi. Gdzie ty masz życie? Tu.
Jak mogę, to sobie pokupuję.
Jeszcze nauczyć.
Wytwórz. Dobra. Thank you. Czekaj, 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 czekaj. Ekwipunek. Umiejętności, nie mam nic. Jest tu coś na życie? Nie widzę. Czyli to nie będzie na życie. Dobra, a tu co to jest? Przedmioty. Okej, amunicja. 6 na 6 życia, tak? A nie można tu zwiększyć sobie. Udźwig. Czekaj. Na broń, ubiory, surowce, modyfikacje. Tego nie chcę. Tak, ja bym zrobił to. To mi się coś zwiększy? Tak, dobra, zwiększa mi się to. Czyli to jest to. Maksymalne, fajnie, fajnie. To kup u niego jeszcze raz. 12 tych apteczek, zajebiście.
To może się kiedyś przydać.
Dokładnie. Ja sobie tu zakończę. I widzimy się już na następny dzień. A ja sobie będę próbował zrobić live'a z tego, żeby sobie poulepszyć trochę Aloy. Jak widzicie, na razie nie będę, może będę nagrywał, ale poboczne rzeczy. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, cześć. W sumie jak to widzicie, to już jest za chwilę. A dla mnie to jest już za tydzień. Raczej.